Dobra, bejtuj na trapa, bejtuj na trapa, na trapa.
No, czekam na ten. Shieldzika chcę. A, ja mam shielda, zapomniałem. <laughs> No tak.
Ty, dawaj, dawaj. Lecisz, lecisz. Ty! Nie gadaj!
<laughs>
Milion punktów, kurwa, na Malzaharze. Co za psychol.
Pozostaje współczuć, nie? Naprawdę. Ja sobie nie potrafię wyobrazić, co taki gracz Malzahara mówi przed tym, jak sobie gra w gierkę. A sobie kurwa Malzaharem zagrał. Jezu, takie nieoczywiste rozgrywki będą, nie?
Wątpię, że tak mówi. On mówi...
Jak już mówi, to jest...
On nie mówi.
Gdybyście mieli do wyboru zjedzenie mandarynki w lato albo jabłka w zimę, to co byście wybrali?
Ja to samo.
Dobra, robię Crazy Leash, czyli robimy to tak. Robię tak, tak, tak.
Nagrywanie.
Wy wtedy spuszujecie, ja pójdę tu, potem tu i tu oni umrą. Dokładnie w tym miejscu, jedna osobą.
W porządku.
Ja zaraz do was idę.
Kupia.
Czy wierzyliście, że ten plan się powiedzie?
Wiesz co, ja się Ja też zapomniałem.
Ja zapomniałem o tym.
Czyli wierzyliście i to jest piękne.
To oni pod Nexusem stoją.
To ci widzą, nie?
O kurwa, gorzej.
No, nie widzieli, że ich
Przeszedł?
No nie widzieli, nie ma
Będzie na nagraniu, kurwa, pamiętaj. Możesz jeszcze przeprosić. Dobra, czemu to zadziałało?
W tym momencie po prostu zobaczę kurwa na powtórce League is Legend, po prostu czy oni to widzieli czy nie i z umieszczę w materiale.
No oczywiście, że widzieli.
Nie widzieli.
Cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Nice.
Nie rozumiem.
Ty, ale to ty masz combo chyba osiem, nie, dziewięć gier już masz.
Ja mogę iść supporta z góry, jak chcesz.
To ja mogę iść bota, jak chcesz, Filip.
Dobra, dam ci z piaseski, z samego faktu tego.
Szybko, piętnaście minut.
Nie no, piachu.
No mówię, szybki stampik.
Pokazują, że Hybryda Rengar jest w mecie obecnie.
No to na ten meczek musisz obowiązkowo mieć kamerę.
Kamerkę jeszcze załączyć.
Jeśli kamerę, w perspektywie.
No, kamerka weź, tylko.
<laughs> Bo bejtuj, bejtuj, bejtuj. Dobra, hybryda Rengar. Kurczę.
Hybryda Rengar, montaż kolejny.
O, jaki kącik.
O, o, problemy. Daj latarnię, daj latarnię tutaj. Przed...
Nie mam, nie mam.
Nie masz, kurwa.
Łap.
Nie, kur... Czemu W nie kliknąłem? Ja o!
Ej, Jone jest tutaj u mnie.
O matko! O ma... O Jezu! Wejdzie na nagraniu, mam nadzieję.
<laughs> Nie!
O kurwa.
Ja...
Polski internet jeszcze tego nie widział. O, chyba czasy świetności hybrydy Rengary już dawno minęły.
Może twoje czasy świetności minęły.
Jak kon...
Mi się wydaje, że to prędzej niż Hybryda Rengar.
<laughs> Myślisz?
Myślę, że tak. Hybryda Rengar mi się wydaje, że niemożliwe, że wypadł z mety.
O kurde. Ja jestem martwy.
Nie jesteś, nic nie jesteś. Och, jesteś, ale tragedia.
Nie żyję.
O nie!
Nie! O, dogadali.
Przepraszam najmocniej. Ty dobra, zabijesz go. Biseta, a Biseta? Pięknie, ale akcja.
Nie ma szans to wyjść.
Jak nie ma szans wyjść. Wszystko pięknie. Dobra, musimy piasecki spróbować się wpierdolić od razu, na początku rundy. Wiesz, o co chodzi. Musimy przewidzieć, gdzie oponenci będą i lecimy zerką.
No dobra.
No już, już, już.
Nie miałem ręcza. Czy miałem, ale...
Wyszło! O! Wyszło!
Zlutował. Nie. Ja zginę. Nie gadaj.
Dwie sekundy, dwie sekundy. O! Dobra, od razu.
No.
O, o, e, uwaga, uwaga, uwaga. Mati, Mati, uważaj, uważaj, Mati.
Mati też by dostał tym hukiem.
Ale dobry cosplay, dobry cosplay Matiego.
Trzeba wypierdalać.
Nikt zobowiązuje.
Riot się nie skapnie, Riot się nie skapnie. Weź miniona, dobra. Miniona, miniona.
Spoko.
Kur... O.
Też chciałem coś pod montaż zrobić, ale nie wyszło. <laughs>
Zajebiście wyszło, no.
O ty, Prowler jakiś może? O, no, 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 no.
Ale wiesz, że to jest nowy problem, nie stary, nie?
A co on robi teraz?
No nie przyciągniesz się.
No nic.
Nic nie robi? Eee, no kur...
Teraz.
Moje kombo na pajku już teraz jest warte.
Może i dobrze, że nie ma tego prowlera, byś próbował. I wie co?
Oj, myślałem, że nie zdążę. Dobra, tu będzie.
Ja go zamykam. Z góry.
No i to jest ten montaż.
Uff. Kurwa.
Kurwa, ile razy ty już tak przeżyłeś w tej gierce?
Nie wiem, <laughs> nie wiem. Mi to odpowiada.
To że po prostu wbić i Heralda puszczamy?
Można. <laughs> Ja nie skomentuję, nie?
Pierdolę.
<laughs> Się odkurwa z naszej strony.
Jest frak.
No jest. A jak?
Będą plejty? Będą plejty.
<laughs> O kurwa.
Nie chce mi się na nich grać, kurwa, linia jest tak do pizdy.
Spokojnie, zaraz ktoś kurwa ich wystraszy tam porządnie.
Wyjście ze swojej wieży, kurwa, ich naprawdę musi mocno straszyć przez to, że bardzo tego nie lubią.
Nie, że powiedziane.
O, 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 czekaj, czekaj, a ty, trzy, trzy, trzy sekundy. A dobra, widzą cię. Nie, dobra, to, to jest do pizdy.
Mewkę jeszcze erkę ma.
A, nie, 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 do deski to jest pomysł. Masz erkę? Gdzie ci widzą?
Widzą pewnie. Ale chuj, wbijamy się.
Ja.
Wow!
O ja pierdolę.
Co, wyszło?
Hmm. O, nie gadaj. Nie, dobra. O, nie, ale po...
Ja.
Czemu? Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem.
Właśnie nie wiem, czemu go Stanon próbował, jak tam wizja była.
Ale oni niemożliwe, że mieli aż tyle wizji. Niemożliwe, że oni jak tyle jej mieli. On losowo strzelił akurat. Kurwa, ale gdybym jeden kroczek do przodu zrobił, to wyszłoby wszystko jeszcze zajebiście.
Gdybyś zrobił tak z dwadzieścia do tyłu, kliknął B, to wyszłoby jeszcze lepiej.
Idziemy górą. O, jednak nie. Flashuję.
Dobra, bez flasha Jana, bez flasha Jana.
Co teraz?
Dobra.
Skoczył na kogoś jeszcze.
O, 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 o!
Mieliśmy już grę.
Eee.
What?
Flanka.
Co robimy?
Diana, Diana.
Ale to można wyjść.
Bijemy.
Ty to...
Pa, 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 pa.
Nie wiem, ja się wypierdolę.
Karma, karma, karma.
On nie ma flasha, nie ma flasha, dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa.
Bierz, bierz kurwa, bierz kurwa.
Fuck.
Ile do kół?
Nie, nie mam ku, nie mam ku, nie mam ku, nie mam ku.
Dobra, dość, dość, dość.
Diana umarła, myślę, nie, myślałem, że Jone. To, to kto to flashował? Jone czy Diana?
Jone.
Ident, identycznie wyglądają.
I one nawet na mapie nie było widać.
Aha, ty rzeczywiście.
A, co? To nie był Jone?
Co to Diana była przez cały czas? Identycznie wyglądała.
Diana poszła na Reda. Więc będziesz mógł skóra zabrać.
Sorry, chłopaki.
<laughs> Będziesz mógł zabrać blue.
Mocy.
E, bo ja tu Drake'a robię.
Dobra, ja ich odciągam.
Dobra, dobra, ale oni tu przyjdą.
Dobra, dobra. A, bo on ma jeszcze trochę H P. Nie wiem, że ty jesteś useful.
<laughs> Chcesz przestać? Do patera, kurwa. Poczekać. O kur...
Te, no niezłe.
Haha.
Ty.
<laughs>
E. Dobra, czemu ta dżungla się tu stoi? No nie spodziewałem się, że wilki będą na mnie.
A, z zaskoczenia się wziąłem, no widzisz.
Okej.
Nara.
Dobra, i teraz robimy taktykę, nie? Nie, czemu tak?
Dobra, nie narzekaj.
Dziękuję. No bo no musisz trafić dwie osoby z swojej erki i wtedy ja mogę się pierdolić, bo tak to nie ma sensu, powiem ci.
No to cyk!
Ja trochę <laughs> Lee Sin stał z Samirą, tylko jak kikniesz, to mogę dać kurwa pasywę.
<laughs> No i git. Ja go kopię za ten może.
No.
No. Nie!
O nie! <laughs> Ojej.
<laughs>
Kliknęło mi się przez przypadek. Zabijasz go, tylko masz erkę, masz erkę?
Nie mam, ale zabiłem i tak.
O dobra, zjebał.
O.
Uff, Pike cię uratował trochę, przerwą to.
No.
Dobra, ty, chodź tędy, chodź tędy. I wpierdol się w nich, co?
O, jest pięknie, kur...
S.
E, najprostszy tryb na świecie, powiem tyle.
No, wiedziałem, że lis- lisinek siądzie elegancko. <laughs> Ale
O cholera.